Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Norweska prawica obawia się, że obecna sytuacja m.in. na polsko-białoruskiej granicy może rozprzestrzenić się również na teren Norwegii i prosi norweski rząd o przedstawienie rozwiązań na taką ewentualność. Słowa konserwatystów komentują przedstawiciele Norweskiej Rady do Spraw Uchodźców i informują, że w obecnym czasie Norwegia ma najmniejszą liczbę azylantów od prawie 40 lat, a z sytuacją na granicach Unii Europejskiej musi poradzić sobie Unia Europejska. Na dzisiejszej konferencji prasowej norweski premier poinformował, że wprowadzi przepisy, które umożliwią gminom korzystanie z paszportów covidowych, to znaczy w przypadku limitów gości osoby, które mają taki paszport, nie będą wliczane do tego limitu. Dodatkowo wszystkie osoby powyżej 18 roku życia, które mieszkają z osobą zakażoną COVID-19, będą musiały poddać się testom oraz wszystkie osoby powyżej 18 roku życia będą mogły zaszczepić się dawką szczepionki. Więcej informacji znajdziecie u nas w artykule. Zapraszam. Europejskie Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób zaktualizowało najnowszą covidową mapę Europy i coraz więcej obszarów i regionów w Europie staje się ciemnoczerwonych. W Norwegii są już dwa takie obszary, a w Polsce są trzy. Idziemy prawie łeb w łeb. Jedna z norweskich firm ubezpieczeniowych opublikowała wyniki ankiety, z której wynika, że aż 9% wszystkich norweskich kierowców kieruje samochodami po zażyciu leków uspokajających. Jeżeli przełożymy to na całą norweską populację, to będzie to aż 300 tysięcy osób. Największy odsetek jest wśród osób młodych od 18 do 39 roku życia, aż 15%. Dużo mniejszy jest wśród starszych kierowców, być może z tego powodu, że oni wiedzą, jak takie leki działają. Osłabiają refleks i powodują senność. Policja uważa, że bardzo dużo wypadków jest powodowanych właśnie po zażyciu takich leków. Dlatego nie po alkoholu, nie po narkotykach i nie po lekach uspokajających. Będzie bezpieczniej. Kilka dni temu do sądu w Drammen wpłynął akt oskarżenia przeciwko nauczycielowi w jednej z tamtejszych szkół nauki jazdy. Nauczyciel oskarżony jest o molestowanie seksualne swojego kursanta. Podczas nauki jazdy miał się przed nim obnażać, dotykać go i próbować wykorzystać. Jednak nie przyznaje się do winy. Sprawa ma rozpocząć się w styczniu. Jakiś czas temu wspominałem już o tym temacie, jednak sprawa jest na tyle poważna, że nie da się jej dłużej zamiatać pod dywan i zainteresowały się nią również główne norweskie media. Chodzi o Fredrikstad i temat terroryzowania okolicy przez 50 sympatycznych kotów. Koty mieszkają sobie na posesji, mnożą się tam na potęgę, sikają też na potęgę i kupy również robią na potęgę. Dlatego zapach w okolicy jest mało przyjemny i niektórzy z mieszkańców okolicy chcą się stamtąd wyprowadzić. Sprawa jest na tyle poważna, że zainteresowała się nią gmina i doprowadziła do tego, że właściciel ma mieć nie 50 kotów, a od 1 do 8.
Coś tak czuję, że jeżeli będzie miał powyżej jednego, czyli na przykład dwa, to one znowu zaczną się mnożyć na potęgę i znowu zaczną sikać i robić kupę na potęgę. I zobaczymy, co wtedy się wydarzy. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka, tak jak i niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.